Ja po pierwsze bardzo chciałem tutaj Darkowi Tadeusiakowi pogratulować kolejnej edycji fantastycznej imprezy w Łowiczu, Łowickiej Majówki Motocyklowej i całej ekipie NO16, także wielkie gratulacje i szacunek. My tu z burmistrzem Kłosem staraliśmy się wybrać najciekawszy motocykl z najciekawszą historią. Wybór był bardzo trudny, bo wszystkie motocykle są piękne i każdy wasz motocykl ma swoją historię. Natomiast wyboru trzeba było dokonać zgodnie z zaleceniami organizatora, trochę się tu będę tłumaczył. I postanowiliśmy wybrać trzy motocykle, trzy naszym zdaniem najciekawsze motocykle. I co, zaczynamy od miejsca trzeciego, bo będzie jedna nagroda główna i dwie nagrody pocieszenia. To może burmistrz Kłos zacznie od uzasadnienia pierwszego.
Miejsce trzecie. Sylwek Marszałowski ze swoim motocyklem. Takich motocykli widzieliśmy kilka na zlocie, ale ciekawsza jest historia właściciela. On 30 lat temu wyjechał z Łowicza, ani dnia, ani godziny, ani minuty nie wstydził się tego miasta. Cały czas w Warszawie mówił, że on jest z Łowicza i dziś przyjechał po raz kolejny na zlot do Łowicza. Gratuluję, Sylwek.
Drugie miejsce tutaj dla pana z Płocka, pana Henryka. Rejestracja motocykla przepiękna, zgodnie z imieniem, także druga nagroda pocieszenia. Piękna trajka. I o pierwszym miejscu burmistrz Kłos też opowie historię, bo tutaj historia nas urzekła tego motocykla i właściciela też.
Historia sięga lat przedwojennych oczywiście. Bartek, ja może poproszę Ciebie, opowiedz o tym motocyklu, dlatego że Ty to zrobisz najbardziej precyzyjnie.
Witam Państwa serdecznie. Jest to motocykl Harley Davidson, rocznik 1930, model DL, pojemność 750 cm3. Motocykl zachowany w oryginale, tak jak został znaleziony, tak jeździ do dzisiaj. Została tylko zrobiona kompleksowo mechanika. Jest to jego pierwszy zlot, także cieszę się, że od razu jest pierwsze miejsce, ale muszę przyznać, że troszkę spodziewałem się tego Po rozmowach, ale po rozmowach z kolegami motocyklistami naprawdę no, wzbudził zainteresowanie, o to mi chodziło. Można opowiedzieć nie tylko o historii marki, modelu, ale także o historii Łódzkiego Klubu Motocyklowego, ponieważ w tych barwach jest ten motocykl, ma łódzkie tablice rejestracyjne przedwojenne, ma znaczek Łódzkiego Klubu Motocyklowego. Taki dokładnie Harley w tym klubie jeździł. Także wielu osobom opowiedziałem nie tylko o samym motocyklu, ale też o początkach polskiego motocyklizmu, ludzi, którzy go tworzyli. To jest bardzo ważne, tak, żeby przypominać także ludzi, te maszyny same nie jeździły, tak. A poza tym no, każdy z nas wie, że nasz własny motocykl jest najlepszy, najfajniejszy. No, bardzo dziękuję za wyróżnienie i dziękuję wszystkim, którzy cierpliwie słuchali historii.
Maszyny Łódzkiego Klubu Motocyklowego fotografowały się na Starym Rynku przed restauracją Polonia i to pewnie Bartka też zainspirowało właśnie. Bartek, gratulujemy.
Wielkie brawa dla wszystkich zwycięzców, a teraz chwila dla fotoreporterów. Zapraszamy, podejdźcie bliżej, zróbcie sobie porządne, pamiątkowe zdjęcia ze zwycięskimi maszynami, z ich właścicielami i z burmistrzami.